Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Jednym z pojedynków na gali UFC 313 miała być konfrontacja Dana Hookera z Justinem Gaethjem, ale teraz już wiemy, że do tego nie dojdzie. Nowozelandczyk wycofał się z tego starcia z powodu kontuzji, Amerykanin został bez rywala na galę, która odbędzie się już 8 marca. Tutaj na pewno UFC będzie chciało szukać zastępstwa, które musi być mocne i być może wykreuje się szansa dla Mateusza Gamrota. Wszystko wskazuje na to, że to on jako jeden z niewielu zawodników jest wystarczająco wysoko w rankingu, jest w gazie i przede wszystkim nie ma jeszcze zaplanowanego starcia. Być może zobaczymy Polaka już w co-main evencie najbliższego UFC 313. W dzisiejszym materiale zastanowimy się, czy Mateusz Gamrot może zawalczyć z Justinem Gaethjem, zastępując Dana Hookera. Zanim jednak przejdziemy do tematu odcinka, pamiętajcie o zostawieniu suba na kanale i łapki w górę pod filmem dla YouTube'owego algorytmu. Bez przedłużania lecimy z tematem. Na początku spójrzmy na ranking i spróbujmy poszukać zastępstwa dla Justina Gaethje. Machaczew to na pewno nie jest prawdopodobna opcja, głównie dlatego, że walczył miesiąc temu i po prostu Gaethje nie dostanie walki o pas. Pierwszy w rankingu jest Arman Tsarukyan, ale ostatnio wypadł z walki z powodu kontuzji. Możliwe, że jeszcze się nie wyleczył i po prostu będzie to dla niego za krótki czas na podjęcie pojedynku. Drugi jest Oliveira, który walczył już z Gaethjem i dosyć szybko go poddał. Raczej podjęcie tej walki na zastępstwo nie będzie mu się opłacało, więc odrzucam tą opcję. Na czwartym miejscu znajduje się Poirier, który raczej zmierza w kierunku zakończenia swojej kariery. Dodatkowo walczył z Gaethje niecałe 2 lata temu i został brutalnie znokautowany, więc wątpię, że podjąłby się tego pojedynku. Na piątym miejscu mamy Maxa Hollowaya. To może być opcja, ale osobiście nie sądzę, że to w tym momencie jest dobry matchmaking. Potem mamy Hookera, który wypadł z tego starcia. Siódmy jest Chandler, który ma już zaplanowaną walkę z Pimblettem i poza tym walczył już kiedyś z Poirierem. No i w końcu ósmy jest Gamer. Dla mnie jest to najbardziej prawdopodobna opcja do wskoczenia na to zastępstwo, ale o argumentach za tym przemawiających powiemy sobie później. Idziemy dalej do numeru 9, na którym jest Beneil Dariush. Wszystko się tutaj zgadza, natomiast z tego co mi wiadomo, Gaethje z Dariuszem mają całkiem dobre stosunki koleżeńskie. Odrzucając jednak te aspekty na bok, to może być starcie, które mogłoby się odbyć. Dziesiąty jest Renato Moicano i na równi z Gamrotem to jest jedna z bardziej prawdopodobnych opcji. Brazylijczyk zgłosił na Eksie, że może wskoczyć na zastępstwo, więc niewykluczone, że dostanie telefon od UFC. Oczko niżej jest Rafael Fiziev, ale aktualnie jest po dwóch porażkach, z czego jedną zaliczył właśnie z Gaethje. Nie sądzę, żeby Amerykanin zgodził się na takie starcie. Na zawodników, którzy są uplasowani na dalszych pozycjach, raczej nie ma co patrzeć, bo Gaethje jest aktualnie na trzecim miejscu. Zatem jakie są argumenty na to, aby Gamrot wskoczył do tego pojedynku? Po pierwsze, jest na miejscu w Stanach Zjednoczonych i trenuje w American Top Team.
Dzięki temu sprawy logistyczne znacznie się upraszczają i do tego UFC będzie miało pewność, że nie będzie problemów z dotarciem na czas do kraju. Po drugie, ze względu na to, że Gamer trenuje w ATT, na pewno jest w gazie. Na jego Instagramie widać zdjęcia z maty, dlatego to też stanowiłoby potwierdzenie, że nie byłoby dużych trudności ze zrobieniem wagi. Po trzecie, biorąc pod uwagę dostępnych zawodników z rankingu, Gamer jest najwyżej, zatem naturalnie powinien zostać zestawiony z Gaethje, który jest trzeci. UFC jest też mu winny, aby w końcu zawalczył, bo ostatni raz był widziany w oktagonie w sierpniu zeszłego roku. Wszystko się spina, dlatego ja naprawdę wierzę, że to się wydarzy. Gamer też dzisiaj na Exie dał znać, że może wziąć tą walkę. Gala już za nieco ponad tydzień, więc UFC musi działać szybko, mając Gamera na miejscu, powinni skorzystać z tej okazji. Walka Gaethje vs Poirier to miał być co-main event najbliższej numerowanej gali, więc jeżeli Mateusz wskoczyłby na to miejsce, mógłby mocno zaistnieć w sferze medialnej. Pewnie w niedalekiej przyszłości dowiemy się, kto finalnie będzie rywalem Gaethje na UFC 313. Dajcie znać w komentarzu, kto według was zostanie rywalem Justina Gaethje już na najbliższej gali UFC. Nie zapomnijcie zostawić również suba na kanale i łapki w górę pod filmem. To wszystko na dzisiaj, do usłyszenia, prowadzący kanał World of MMA.